Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynamy nową przygodę Rimworldową. Słuchajcie, tworzymy nową kolonię. Ja w Rimworlda bardzo dawno nie grałem. Dodatkowo teraz mamy dostępne 4 DLC-ki. Wszystkie 4 DLC-ki, z wszystkich DLC-ków będziemy korzystać w tej serii. I dokładnie będziemy korzystać z Royalty, Ideology, Biotech i Anomaly. Anomaly to jest najnowszy DLC i to jest chronologicznie od lewej jest od najstarszego do najnowszego. Zrobimy sobie kolonię z jednym ziomkiem, który ma swoje mechanitory, czyli będziemy mieć parę swoich robocików. Ile tych robotów dostaniemy? Nie wiadomo. Kilka jest napisane, więc zobaczymy, ile rzeczywiście dostaniemy tych robotów. I tak, zagramy sobie na poziomie trudności. Opowieść przygodowa, walka o przetrwanie. Zwykle brałem ten tryb, zawsze był fajny, nie było za łatwo, nie było za ciężko. Taki idealny tryb, myślę, dla mnie. Gramy na trybie zobowiązania. Nie będziemy mogli wtedy zapisywać, w sensie gra się tylko będzie, zawsze gra się będzie zapisywać wtedy, kiedy będziemy wychodzić z gry. Czyli nie będziemy mogli cofnąć tak jakby czasu. No, to jest taki hardkorowy tryb. Można by powiedzieć właśnie, że to jest hardcore tryb. I żeby nie było bardzo hardkorowo, to weźmiemy Cassandrę. U niej ta historia, ten poziom trudności się stopniowo, stopniowo zwiększa. Nie ma jakichś takich randomowych rajdów, więc myślę, że klasyka, słuchajcie, klasyka gatunku dzisiaj będzie rozgrywana w Rimworldzie. Tutaj jeśli chodzi o świat, normalne ustawienia zostawimy, nie będę tu nic kombinować. Generujemy świat. I tak myślę, zastanawiam się, na jakim biomie zagramy. I chyba zagramy na takim zwykłym biomie. Nie będziemy tutaj brali jakiejś pustyni hardkorowej, czy tam sawanny, czy co tam jeszcze jest do wyboru. Mamy tundrę do wyboru, tajgę. To też jest tajga, tundra. Tutaj mamy jakieś takie, aha, lądolory.
Czyli podejrzewam, że to no po prostu zamarznięty biomik jest. Słuchajcie, co tu mamy? Tu mamy dwa imperium. Fajnie by było się wybudować właśnie blisko imperium, żebyśmy mogli sobie z nimi handlować. Więc te miejsce nie będzie najgorsze. I chciałbym, żebyśmy mieli granit. Dużo granitu. Z granitu się buduje fajne budynki. Z granitu będziemy endgame'owo chcieli wybudować naszą wioskę, co nie? Więc granit. Granit stawiamy na pierwszym miejscu. Granit, piaskowiec, łupek, łupek, marmur, piaskowiec, wapień, granit, wapień, marmur. O, marmur i granit. Okej. O, tu był. Granit i wapień. Ale chyba wolę marmur i granit. Bo marmur drogi jest, a granit jest wytrwały. Więc nie dość, że z marmuru byśmy sobie robili rzeźby, które by były w fajnej cenie, to dodatkowo byśmy się budowali z granitu. Okej, to wybierzemy te miejsce zaawansowane. Rozmiar mapy weźmiemy taką większą. Startowa pora roku damy automatyczną. Ok, frakcje. Tu nic nie będziemy zmieniać dalej. Graj klasycznie. Zagramy też klasycznie, nie? Bo tu jak coś klasycznie wezmę. Nie będę wybierać religii. Zobaczymy, co nam po prostu gra da. Chyba że ja muszę to wybrać, zaraz się okaże. Nie, nie muszę tego wybierać. Okej, to super. I tak, pierwszy kolonista. Ogólnie będziemy mieć jednego kolonistę. Musimy go mądrze wybrać, żebyśmy mieli naprawdę dobrego kolonistę, co nie? O pane, to jakieś są takie strasznie słaby mają stan zdrowia. Okej, mechling. Bioniczny implant umożliwiający bezpośrednią kontrolę nad mechanoidami. Może być usunięty tylko po śmierci. Aha, okej. Dobra, to mi się to bardzo przyda. Na czym nam najbardziej zależy? Myślę, że na gotowaniu, górnictwie, budowie. To są takie bardzo istotne i medycynie.
istotne umiejętności na takiego początkowego kolonistę. No fajnie też, żeby potrafił dobrze strzelać, jak nas to zaatakuje. Ale te gotowanko jest istotne, żebyśmy się nie truli jedzeniem i tak dalej, nie? Budowanie też jest istotne, żeby jakieś te budowle w miarę spoko budował. Co my tu mamy? To nie. Uprawa zwierzęce też odpada. Zaraz się kogoś znajdzie, myślę. Ten fajny, fajny, fajny. Nie. To jeszcze nie to. Gotowanie było, ale to... O, górnictwo 11. Stara rana postrzałowa. No, ona jest no, całkiem niezła, nie? Całkiem niezła jest. Górnictwo ma, gotowanie ma. Sztukę 9, intelektualne 8. Kurde, chyba wezmę tą postać. No, myślę, że możemy ją wziąć. Nie jest zła, naprawdę. Górnictwo to jest istotne. Będziemy sobie kopać skałeczki. Budownictwo ma na piątce, więc nie najgorzej. Gotowanie też ma na piątce, intelektualne ma na 8. Ale medyczne też ma 4, więc to też nie jest źle, nie? Też nie jest źle. Strzelanie ma na 5. Biorę ją, słuchajcie, no. Bierzemy. Będzie kapitan, pani kapitan, ciach. Rozpoczynamy rozgryweczkę. Też nie chciałem nie wiadomo ile poświęcać czasu na wyborze tej postaci, żeby tutaj was nie zanudzać. Zaczniemy sobie taką postacią i będzie dobrze, nie? Mam nadzieję, że będzie dobrze. Dobra, co my tu mamy? Spacja. W Rimworlda, powiem szczerze, że dawno nie grałem. No, dawno nie grałem. Mam vibik na Rimworlda. Mam nadzieję, że ta kolonia będzie przez długi okres czasu się utrzymywać z nami. Dobra, tu mamy srebro, mamy stal. Tutaj mamy jakieś stalowe konstrukcje. Wiecie co? Ja bym się chyba tu wybudował. To bym zabudował tą dziurę. Byśmy sobie w tej dziurze mieszkali tak początkowo. A czy my tu mamy jakiś gejzer? Czy my tu mamy jakiś gejzer, cholipka. Bo gejzer by się przydał gdzieś w okolicy. To jest leczniczy. Gdzie te gejzery są? W ogóle nie widzę żadnego.
Nie widzę gejzerów. Albo ja nie dowidzę, albo coś zupdate'owali. Może te gejzery się teraz inaczej bada. Może rzeczywiście trzeba jakoś wybadać. One były zawsze takie widoczne. O, jest, dobra. Jednak są. Dobra, tu jest jeden. Dwa, to widzę te dwa. Tu nie ma raczej, tu nie ma w tej okolicy. Szkoda. Bo bez gejzeru to ciężko nam się będzie żyć. Ciężko się będzie żyć. To wiecie co? Chyba odpuszczę tamtą miejscówę. Ale tu jest spoko miejsce, bo niech ja spojrzę. O, nie, nie to. Coś było na temat... O, to. O, i tu byśmy zarąbistą farmę zrobili. Tu mamy bardzo żyzną glebę. Mhm. Bogata gleba, prędkość ruchu, żyzność 140%, a tu jest 100%. Czyli no jest prawie jest o 40% lepsze niżeli ta tutaj. A duży kawał jest tej żyznej gleby. To weźmiemy tutaj, się wybudujemy, no. Fajnie, bo nam bardzo blisko respa w sumie dało miejsce. O kurna, ile my metalu mamy. Jak tam nasze robociki? Mamy jeden robocik, to jest... On buduje, to jest od konstrukcji. Jakoś statystyki jesteśmy w stanie jego sprawdzić. Konstruktoid. A ten jest bot noszący. O, ten nam będzie nosił, a ten będzie budował. Okej, w porządku. Praca. Tu na pewno sobie będziemy ręcznie wszystko ustawiać. Odpoczynek, opiekunka to nie, asystent tak, to nie, treser odpada, kucharz tak, myśliwy 2. Albo na razie tak ustawimy, rolnik odpada, górnik dwuja, leśniczy też dwójka, chociaż nie, on ma 0, to odpada. To na razie odpada, odpada artysta, możemy zostawać na trójce, rzemieślnik odpada, tragarz niech będzie, to są mroczna nauka, słuchajcie. No to jest od tego nowego DLC-ka, wydaje mi się. Mroczna nauka, o to na razie na 4 mu damy, co? Myślę, że będzie ok. I sprzątacz i tragarz na dwójce.
Na początku wypadałoby nawet tego tragarza mu dam na jedynkę, bo musimy zrobić magazyn i przetransportować te wszystkie rzeczy, nie? Tak trzeba zrobić, tak zrobimy. Tu mamy. W sumie. Czemu by nie wykorzystać tych tutaj konstrukcji? No by tego nie wykorzystać. Nawet te płytki są eleganckie zrobione. To tak, tu zrobimy cyk. Nie połączenie, tu też połączymy, połączymy, myk, myk, myk. To na pewno będzie trzeba rozebrać. To też będę chciał rozebrać. Myk. I dobra, niech on sobie powoli to buduje. Polecenia. Gdzie to było? Przejmij. Przejmujemy to. Hops. Dobra, mamy to. No i plan jest taki. Ten chodnik ze skały łupkowej rozbierzemy. Brakujące elementy chodnika tutaj wmontujemy po prostu, nie? Tak zrobimy, widzowie. Rozbierz. To też trzeba wszystko będzie rozebrać. Myk. Okej. Ciach. No i fajnie, już sobie pracują pomału. Fajnie, że tego robota mamy. A i ten magazyn, właśnie. Magazyn, magazyn, magazyn. To trzeba rozebrać. To trzeba przetransportować gdzieś. Dobra, strefa, wysypisko. Damy na razie tutaj wysypisko. A tu damy składowisko, tylko też musimy mały porządek zrobić. Polecenia. Struktura. Rozbierz. Okej. Okay. Ten dzbanek to w ogóle daje jakieś urna ze stali. Czy on daje jakieś piękno? Nie sądzę. Statystyki pomieszczeń. Gdzie to się sprawdzało? O, tu jest piękno. Ej, daje. O, 5. O, to jednak ten dzbanek przejmujemy. Odinstalujemy go i gdzieś go sobie postawimy. A to daje piękno może. Nie, to... Oj. <laughs> To było, dobra. 16. O! Ej, kurna. <laughs> To w sumie Nie to. Te obeliski też przejmuję. Nie rozbieram tego. A co mi tam? O, i stół z marmuru. Też fajna sprawa, słuchajcie. No. Także przejmiemy sobie tu po prostu kawałek. Tu tą konstrukcję dobudujemy i zrobimy... Niech oni już sobie tu działają. Co ja chciałem? Struktura. No dawno nie grałem i muszę sobie poprzypominać wszystko. Obszar budowy dachu. O, tak. I tu zrobimy taki duży magazyn, słuchajcie. To jest taki plan. Zadaszony magazyn. Strefa, składowisko. Coś takiego, tak? Obszar budowy dachu. Składowisko. Dobrze. Bardzo dobra robota. Dobra, to tak. Tego drzewa też się musimy pozbyć. Robocik już nam nosi te rzeczy stąd. Coś tam nosi. O, aha, to są martwi koloniści, którym niestety się nie udało przeżyć z naszego statku, tak mi się wydaje. Przykra sprawa, no. Będziemy musieli ich pochować. Ale to na to wszystko przyjdzie czas, nie? Pierw zajmiemy się budową kolonii, żeby nasza kolonistka miała gdzie mieszkać. Dobra, to niech sobie działają powoli. To musimy ściąć. Tu dwie sztuki drzwi mogą być. To zaraz będzie rozbierał, podejrzewam. Urna z wapnia, to też fajna sprawa. A czy ja przejąłem w ogóle tą strefę tutaj? Czy my przejęliśmy tą strefę? To jest dobre pytanie. A, przejmij. Dobra, teraz na pewno jest przejęta. Okej. I a propos tych tutaj dalszych konstrukcji, to na pewno będziemy chcieli odinstalować. Dalej, polecenia, rozbierz. Tu wszystko będziemy rozbierać jak leci. Ciach, ciach, ciach. Okej. Tu też. To wszystko trzeba rozebrać będzie. To można zabrać. To my jeszcze tą podłogę fajnie by było usunąć. Ops.
To odzyskamy płytki i tak jak mówiłem wcześniej, te płytki wykorzystamy do naszego pierwszego pomieszczenia mieszkalnego, co nie? I tak, tu byśmy chcieli drzwi, bo ona jak już tutaj zrobi drzwi, to już to będzie jako oficjalne, zamknięte pomieszczenie, co nie? Świetnie. I teraz tak, ona sobie coś zje i zrobimy jej tu na razie miejsce snu. Hop. Dla kolonistów red. Ogólnie możecie w komentarzu napisać, jak nazwiemy naszą kolonistkę, bo przyszłymi kolonistami zrobimy tak, że będziemy po prostu spośród komentujących osób na streamie, to ona śpi? Nie, ogląda chmury. Z komentujących osób na streamie będziemy wybierać jedną osobę, która zostanie przyszłym kolonistą. A jeśli chodzi o tą kobitkę, no to możecie coś zaproponować w komentarzu, jak ją nazwać, co z nią robimy. Może też losowanko jakieś zrobimy. Dajcie znać, co o tym myślicie. Dobra. Czy uda nam się to zrobić przed nocą? Chyba nie, chyba nie. Kurna. Już się robi ciemno. 20 stopni jest na zewnątrz. To taka fajna pokojowa temperatura. Będziemy potem musieli jakąś klimę zamontować, generator do prądu. Pozyskać jakiś prąd, może solar postawimy albo turbinę wiatrową. Nie wiem, czy ja takie rzeczy mam. Okej, ten robot cały czas fajnie nosi rzeczy. Co my tu mamy ogólnie? Zasilanie, generator na drewno jest, turbina wiatrowa. Jest turbina, nie? Jest turbina, więc tą turbinę chyba na początku postawimy, żeby dawała jakkolwiek prąd. Tylko gdzieś, gdzie nie ma dużo rzeczy, nie? Żeby nam tu nic nie rosło, nie przeszkadzało turbinie. O, tu jest fajne miejsce, myślę. Piach, coś takiego. I damy polecenia, wytnij rośliny. Opa. I tą turbinę tu postawimy. Przewód. Tu pociągniemy przewód. No, już będzie prąd w kolonii. Łóżko ma, jak tam twoje potrzeby? Brzydkie otoczenie, spożycie posiłku na ziemi. Aha. Ty, a z tymi robotami jest fajnie, bo one sobie cały dzień pracują. Tylko one się zaraz rozładują właśnie. Im się robiło na pewno jakieś stacje. Ładowarka mechów. Właśnie. Właśnie, panie kolego. Te ładowarki mechów się robiło. I potrzebujemy dwie takie ładowarki. I do tego właśnie też prąd bardzo potrzebujemy, nie?
I fajnie by było, myślę, żeby te ładowarki były zadaszone zdecydowanie, nie? Dobra, to też możemy rozebrać. O, fajnie. Robot się wziął za robotę. Ciekawe, czy tą turbinę wybuduje. Energii ma tak do połowy. Nie wiem, na ile dni wystarcza cała... A, tu jest. 20 godzin. On żyje 20 godzin, czy jeszcze ma... Aha, żyje, tak. 21 godzin. Ten robot nasz żyje. A na ile starczy ta energia? Ciekawe. Może coś jest napisane na ten temat. Parapapam. Gdzie by to mogło być napisane? Panie. Nie wiadomo. Nie wiadomo, gdzie takie informacje można znaleźć. No zobaczymy, zobaczymy. Zweryfikujemy to na własnym doświadczeniu. Fajnie, ten przenosi rzeczy. One się już nie będą dzięki temu psuły, co nie? Kolonistka zjadła. Ty, słuchaj, a w zasadzie jak byśmy wzięli... Albo okej, ten stół zaraz to ogarniemy. Pierw się skupmy tutaj na tym ładowaniu tych robocików, bo jak one nam się rozładują, to będzie przypał, nie? A roboty nam mega pomagają. Mega nam pomagają. Ej, a czy my mamy jakąś broń? My dostaliśmy jakąś broń w ogóle? Chyba nie. Kurna. Sprzęt. A ma. Biokodowany pistolet automatyczny. Pane, jak ona jest super ubrana. Zestaw łączności, kamizelka kuloodporna. No, przygotowana jest. Jak mało kto. Okej. Dobra, uwaga. Ładowareczki zostały zrobione. Ogólnie je możemy od razu wyłączyć. Będziemy je tylko włączać wtedy, kiedy będziemy ładować w roboty, nie? Po co mają chodzić cały czas? Totalnie bez sensu. Dobra, przełączymy to. O kurna, patrzcie, on nawet ścina drzewo. Jakie mamy mądre nasze bociki. Super. Dobra, stal zaniósł. Komponenty też i zaczyna budować. No i fajnie. A ciekawi mnie, ile on ma na przykład, w sensie, jak ten robot, ile ma punktów w budowaniu.
Poziom umiejętności, z jakim działa ten mechanoid. O, tu jest napisane 10. Ej, to ja wam powiem, że <laughs> on jest lepszy od naszej kolonistki, jeśli chodzi o umiejętności budownicze. Zdecydowanie lepszy, więc jeżeli będziemy budować rzeczy, które mają swoją jakość, to totalnie trzeba je budować na razie naszym robocikiem. Jest prąd, jest prąd. A czy my o, baterie właśnie, panie. Panie złoty, daj ze dwie baterie. Od razu tutaj. To tak. Dach. Obowiązkowo i ten przewód do baterii. No i fajnie. Bardzo dobra robota, słuchajcie. Budujcie baterie. Baterie też nie mają poziomu swojego, więc może to spokojnie ona budować. No i świetnie. No to tak, teraz możemy światło zrobić tutaj. A nawet ze dwa. Myślę, że albo podzielimy już tutaj na pomieszczenia. Tu może być kuchnia. Dajmy na to. Tu będzie... A, bo to takie pokrzywione to trochę pomieszczenie jest, co nie? Rzeźniczy też 3 kratki zajmuje. Myślę, że fajnie by było to tutaj naprostować. Zrobimy coś takiego. Pierw postawimy tą kuchenkę. Potem postawimy tu rzeźniczy. Daleko od kuchenki, bo jak oni będą te jedzenie tutaj w tym stole rzeźniczym robić, to tam krew będzie pryskać i tak dalej. Więc lepiej, żeby to stało jak najdalej od kuchni. Dajmy na to tu, a kuchenkę to nawet w ten sposób postawimy. Tu będzie o kratkę dalej. Tylko z tym, że musimy... Inaczej to zrobimy. Pierw tu ścianę damy, o, ciach. Tu ścianę damy, potem to zniszczymy, zabudujemy na nowo i będzie świetna kuchnia, myślę. Oho. Szczątki starożytnego pająka bojowego. U, pany. To można zniszczyć, zaatakować, żeby zniszczyć, okej.
No może jakieś sumonować rzeczy. Konsola łączności. Aha. Do tego będziemy potrzebowali jakichś urządzeń. Konsoli łączności, anteny pasma mechowego i talerz pasma mechowego. Okej. Dobra, słuchajcie. Odcineczek już jest długi, więc skończymy na tym etapie dzisiejszy odcinek. Ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie całego odcinka. Zachęcam do komentowania. Jeżeli macie jakieś propozycje, sugestie, cokolwiek, piszcie komentarze, na pewno będę czytać. I co? I widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.